28 maja 2010 roku w Wyższej Szkole Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie odbyła się wyjątkowa, interaktywna konferencja prasowa. Dziennikarze mediów ogólnopolskich i regionalnych uczestniczyli w spotkaniu, które było symulacją nowoczesnych zajęć prowadzonych na odległość w systemie Wirtualna Klasa. Rzeszowska uczelnia wprowadza go już od października 2010 roku. Wyższa Szkoła Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie, lider nowoczesnych rozwiązań edukacyjnych w Polsce, wprowadza jako pierwsza w kraju interaktywny system studiowania w trybie niestacjonarnym. Dzięki temu studia zyskują innowacyjną formułę, a studenci nowoczesną technologię nauczania. Dziennikarze poznali nowy system jako pierwsi. Każdy z przedstawicieli mediów, którzy uczestniczyli w spotkaniu w siedzibie uczelni, siedział przed laptopem zaopatrzonym w kamerę i ze słuchawkami na uszach. Dziennikarze mediów ogólnopolskich uczestniczyli w konferencji na odległość i łączyli się z pozostałymi uczestnikami za pomocą interaktywnego systemu studiowania. Wszyscy uczestnicy się widzieli i słyszeli. Zadawali pytania m.in. doktorowi Wergiliuszowi Gołąbkowi, prorektorowi do spraw nauczania i Lucjanowi Hajderowi, dyrektorowi do spraw informatyki, którzy znajdowali się w innym pomieszczeniu i kontaktowali się z uczestnikami poprzez system Wirtualna Klasa. Dla studentów nowy system to oszczędność czasu, zredukowana liczba zjazdów i znaczące zmniejszenie kosztów związanych ze studiami poza domem. To koszty dojazdów, wyżywienia i zakwaterowania, a także materiałów ksero i podręczników, nie mówiąc już o czesnym. Jedną ze znaczących korzyści interaktywnego systemu studiowania, która pokazuje jego przewagę nad formą tradycyjną, jest zmniejszenie liczby zjazdów z 20 do około 10 rocznie. Wprowadzane zmiany zapewniają wysoką jakość studiów. Liczba godzin przeznaczona na ćwiczenia i laboratoria nie będzie mniejsza niż w systemie tradycyjnym, a zajęcia te realizowane będą podczas zjazdów. Niezbędne jest połączenie się z internetem. Prowadzący razem ze studentami może realizować przedmiot w wielu konfiguracjach, np. w formie wykładu. Jest widziany i słyszany przez studentów. On także widzi i słyszy swoich słuchaczy. Może także wyświetlać studentom prezentacje, komentować przedstawiane treści, a także udostępniać swój pulpit wszystkim osobom oraz zdalnie pomagać tym, którzy będą mieli problemy z rozwiązywaniem poszczególnych zadań. Interaktywny system studiowania zapewnia więc bezpośredni kontakt studentów z wykładowcą, czego nie daje e-learning. Początkowo interaktywny system studiowania zostanie wprowadzony na studiach pierwszego i drugiego stopnia na kierunkach administracja, ekonomia oraz informatyka. Obok nowatorskiej formuły studiów nadal będzie można wybrać klasyczne studia niestacjonarne. W przyszłości Wyższa Szkoła Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie zamierza realizować nową formułę na wszystkich kierunkach studiów niestacjonarnych.